Dziesiąta. Matematyka, poziom rozszerzony, próbna matura z Operonem, listopad 2019. Rozwiąż równanie w podanym przedziale. Dobra, mamy to równanie napisane. To, co warto zauważyć, to można by było przyrównać sobie, albo tak podziałać, żeby mieć tylko jedną funkcję. Albo cosinus, albo sinus. No ja w tym przypadku pójdę w sinus. I to, co warto zauważyć, no to we wzorach redukcyjnych tam mamy podane wzory, jak ze sinusa zrobić cosinus. No i takim wzorem, ja tutaj już wpiszę od razu gotową wersję, to jest po prostu sinus. Robię z tego cosinusa, zrobię sobie sinusa i to wyjdzie mi sinus pi drugich odjąć po prostu 3x. No i resztę przepisuję, czyli sinus z 7x ma być równe 0. To, czego szukam, to jest postać iloczynowa, czyli iloczyn. I będąc w tej sytuacji mamy sumę dwóch różnych sinusów. I tutaj skorzystamy ze wzoru na sumę dwóch sinusów dwóch różnych kątów, o tak to się nazywa. W takim razie my dostajemy tutaj dwa razy sinus. No i w pierwszym to był kąt z pierwszego, czyli pi drugich odjąć 3x, dodać 7x przez 2. Przez 2. To wszystko w nawiasie. Ciach razy cosinus i podobnie wyglądającego kąta, czyli pi drugich odjąć 3x, ale odjąć 7x. Hop. I też przez 2. To się równa 0. Dobra wiadomość jest taka, że już jestem w iloczynie, czyli to mi się podoba. Dobra, dzieląc przez 2 pozbędę się tej dwójki, czyli już to mogę pominąć. W takim razie mamy sinusa i to po dodaniu, po dzieleniu dostaniemy pi czwartych plus 2x razy cosinus pi czwartych odjąć 5x. Jesteśmy już w postaci iloczynowej, więc to jest już raczej teoretycznie formalność. <laughs> Ale. No tutaj tradycyjnie przyrównujemy sobie jedno i drugie do zera. Ale w takim razie mamy pi. Dobra, napiszę to wszystko szybciutko, co by to było czytelne. To ma być równe 0 lub, o, tak to się rozpisze, cosinus, hop, ma być równy 0. To, co teraz podkreślę na czerwono, zamienię sobie na nasze ulubione t, a to sobie zamienię na nasze ulubione M. Co by te litery się różniły. K z pewnych względów nie wprowadzę, aczkolwiek lubię. Dobra, w takim razie sinus t jest równy 0. Dla jakich t? Sinus przyjmuje wartość 0 dla t równego 0, czyli w sumie tak naprawdę dla kpi. Czyli już tutaj podstawiając to wszystko, czyli pi czwartych plus 2x plus 2x jest równe kpi. Dlaczego kpi? Jeszcze raz. Tutaj t powinno być równe 0 plus kpi, bo to miejsce zerowe się powtarza. Co kpi? Mimo tego, że jesteśmy w jakimś tam przedziale tutaj, ja będę się trzymał tutaj tej okresowości funkcji sinus. Dobra, no to teraz sobie to porządkujemy, czyli mamy 2x, to się równa kpi odjąć pi czwartych. No to dzielimy na 2, w takim razie mamy 1 druga kpi odjąć pi ósmych. I to jest nasz x dla naszego sinusa. Analogicznie postąpimy z naszym kosinusem, tylko że mamy naszego m-a. Tutaj pójdzie już powiedzmy, że szybciej. W takim razie no, kosinus przyjmuje wartość 0 dla pi drugich, które też się powtarza co kpi, a to powinno być równe po prostu pi czwartych odjąć 5x. No i tutaj też rozwiązujemy. I po uproszczeniu dostaniemy x to się równa minus k pi piątych odjąć pi dwudziestych. To tam same obliczenia w tym równaniu, to tam spokojnie sobie poradzicie. Ale celowo się trzymałem tych k tutaj, żeby zmieścić się właśnie w tym przedziale, bo zobaczcie, jakie małe tutaj wychodzą te odejmowania, kąty, tak? I teraz warto by było sobie sprawdzić, dla jakich k my mieścimy się w podanym przedziale, a dla jakich k się nie mieścimy. Oczywiście tych k nie będzie za dużo. Zrobimy to sobie tutaj na czarno. Dla k równego 1, dla naszego sinusa dostaniemy 3 ósme pi po podstawieniu. Oczywiście to dla Was jest tutaj zadaniem, żeby to samemu sprawdzić. Ja tylko pokazuję, jak to zrobić, jaki jest na to pomysł. Dla k równego 2, zobaczcie, to 1 druga się zeruje, mamy pi odjąć pi ósmych. W takim razie mamy jeszcze 7 pi ósmych i gdybyśmy się nie trzymali właśnie tego kpi, to moglibyśmy któreś z nich pominąć, tak? I jedno i drugie znajduje się właśnie w tym przedziale. Z kosinusem będzie jeszcze więcej zabawy, z racji tego, że tutaj przejdziemy na samą górę, jest jeszcze miejsce. Jeżeli będziemy podstawiać k minus 1, to dostaniemy odpowiedź 3 pi dwudziestych. Dla k równego minus 2, podstawiając właśnie do tego tutaj x dla kosinusa, dostaniemy 7 pi dwudziestych. Dla k równego minus 3, dalej jedziemy, bo do pi nam jeszcze daleko, jesteśmy zaraz przy zerze, ale do jedynki, do samego pi nam jeszcze brakuje. Tutaj będzie 11 pi dwudziestych. Dla k równego minus 4 to będzie analogicznie 15 pi dwudziestych. Dla k równego minus 5 to będzie 19 pi dwudziestych. I to są wszystko nasze odpowiedzi łącznie z tym tutaj. Dlatego właśnie warto było zwrócić uwagę na tą okresowość i na to, co wykonywaliśmy tutaj w tych końcowych obliczeniach.